Partnerem Kongresu Sport Biznes Polska jest ORLEN, partner polskiego sportu, oraz Proxymedia Films, producent spotów reklamowych i sesji zdjęciowych. Michał Rutkowski, dyrektor sponsoringu sportu ORLEN S A.
Moim gościem jest Michał Rutkowski, dyrektor Biura Sponsoringu Sportu ORLEN S A i porozmawiamy dzisiaj o tym, jak wygląda odpowiedzialny sponsoring, oparty nie o logotypach, ale o relacjach, wartościach i wspólnym dążeniu do, do celu. Będzie też o młodych talentach i o tym, jak ORLEN buduje swoją pozycję i świadomość w świecie sportu z głową i z serduchem.
Dzień dobry Państwu.
E, Michał, deklarujecie, że chcielibyście być wzorem sponsoringu. Czy twoim zdaniem w świecie polskiego sponsoringu jest coś takiego jak standard, który można byłoby ulepszyć, udoskonalić o wasze praktyki? Czy to jest tak, że jest gra, którą wszyscy znają, wszyscy w nią grają, tylko że wy macie po prostu większy budżet, ale co was wyróżnia w tym podejściu? Na co zwracacie szczególną uwagę?
E, myślę, że to jest kilka e, rzeczy, kilka obszarów, tak? To znaczy, my na pewno nie chcemy ograniczać się do przelewów, tak? My jakby też tak, bo, a z tym się kojarzy sponsor. Sponsor to jest ten, kto wykłada kasę. My nie chcemy tylko wykładać kasy, choć oczywiście jest to jednym z bardzo ważnym, bardzo ważnym elementem współpracy sponsoringowej, ale y, to jest tak, że ta współpraca jakby to jest w obie strony. Tak? Sponsoring to też jest praca dla naszych kontrahentów, dla związków sportowych, z którymi pracujemy, klubów sportowych, zawodników i zawodniczek. To jest praca związana z realizacją świadczeń sponsoringowych i my rzeczywiście po pierwsze ba- ba- staramy się bardzo świadomie dobierać tę współpracę. Staramy się e, jakby mierzyć, w jaki sposób to się, to się przekłada na realizację naszej strategii biznesowej. Sponsoring jest narzędziem realizacji biznesu. W jaki sposób to się, to się przekłada na realizację celów marketingowych, w jaki sposób to się wreszcie przekłada na naszą strategię E S G. I też tego takiego podejścia wymagamy od naszych, od naszych kontrahentów. Dlatego jak, ich, jak się z nimi spotykamy na takie cokwartalne spotkania biznesowe, no to ich odpytujemy nie tylko o wynik sportowy, ale też i o to na przykład jak idzie, idą im poszukiwania innych sponsorów, jak im idzie działalność marketingowa, jak im idzie działalność w mediach społecznościowych, jak im idzie em, ich realizacja ich strategii E S G i w ogóle jaka to jest, to, to jest, to jest strategia, jak im idą działania na rzecz równości, e, różnorodności i inkluzywności. Tak? To są wszystko bardzo ważne elementy naszej strategii Orlenu, a skoro naszej, no to chcemy, żeby, żeby nasi kontrahenci też pomagali nam te cele realizować.
Uprzedziłeś moje pytanie następne, ale chciałem też zapytać, bo padło parę razy takie sformułowanie, że też patrzycie na to, na ile wasz partner jakby promuje samą dyscyplinę sportu. To też jest dla was ważny czynnik?
Oczywiście, znaczy, no bo, to, bo tak, są takie dyscypliny, które specjalnej promocji nie potrzebują, jak piłka nożna na przykład, tak? E, ale już piłka nożna u dzieciaków i u młodzieży, no to już tak, tak? Znaczy chcielibyśmy wychować takich zawodników jak jak grali w reprezentacji Polski w dwa tysiące szesnastym roku, tak? W innych dyscyplinach te problemy, począwszy od siatkówki, która jest dyscypliną numer dwa, ale przez koszykówkę, przez piłkę ręczną, przez lekką atletykę. Lekkoatletyka jest, dla, jest dyscypliną często pierwszego wyboru, tak? Ktoś mądry mi powiedział kiedyś, że jak się przyjdzie z dzieciakiem na stadion lekkoatletyczny, to każde dziecko tam jakąś dyscyplinę dla siebie znajdzie. I to szczuplejsze, i to bardziej tęgie, i to wyższe, i to niższe, i to bardziej umięśnione, i to bardziej y, szczupłe. Y, każde bardziej, nie wiem, y, wytrzymałościowe i bardziej y, napakowane. Generalnie jest tak, że każdy dzieciak coś tam dla siebie znajdzie i często to, a jednocześnie tam nie ma żadnej bariery wejścia, tak? Bo żeby skakać, rzucać czy, czy, czy biegać, no to, to wystarczą buty tak naprawdę tylko. I jak to powiedział kiedyś założyciel Nike, um, Phil Knight, jeśli masz ciało, to już jesteś sportowcem, tak, a już na pewno lekkoatletą.
Sponsoring to inwestycja i trochę w nawiązaniu do twojego dzisiejszego panelu, bo jesteśmy na kulisach konferencji Sport, Sport for Brands. Czy, no bo to jest właśnie inwestycja i w jaki sposób możemy badać? Możemy badać ewentualnie wskaźnik efektywności, czyli zwrotu z, z inwestycji, mamy jakiś ekwiwalent reklamowy, ale może być też coś, co właściwie w Excela wpisać się nie da. Mam na myśli tutaj, nie wiem, emocje, lojalność, czy w ogóle wpływ na społeczeństwo. Co dla was oznacza dobra inwestycja w sponsoring sportu?
Ekwiwalent reklamowy jest ważny, ja nie jestem jego fanem, tak? Myśmy jako, my, my jako Orlen w ubiegłym roku wygenerowaliśmy rekordową w Polsce i w ogóle w historii Orlenu re, rekordowy ekwiwalent reklamowy w wysokości miliarda czterystu milionów złotych. No jakieś abstrakcyjne pieniądze. No i pytanie brzmi, no dobra, no i co z tego, tak?
Co to znaczy?
Skoro my mamy świadomość marki na poziomie stu procent, prawie, wszyscy naszą markę znają, to co z tego, że my, że ten, że my tym logotypem świecimy wszędzie i, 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 i wszystkim, tak? Jak myślimy o emocjach, to na szczęście też jest tak, że emocje też się da skwantyfikować, też się daje policzyć, no bo jeżeli my chcemy budować jakiś wizerunek emocjonalny, no to chcemy go budować na jakichś wymiarach, e, na wymiarze, nie wiem, bliskości, e, nowoczesności i, i daje się zmierzyć, w jaki sposób, zwłaszcza w długim okresie, konkretne działania sponsoringowe, kon- konkretne działania komunikacyjne wynikające ze sponsoringu, e, konkretne aktywacje sponsoringowe przekładają się na, na długotrwały wzrost e, na jakichś poszczególnych wymiarach wizerunkowych.
Mhm. Mówiliśmy też, bo wspominałeś o tych wartościach jak fair play, równość czy inkluzywność i teraz można powiedzieć, że one bardzo ładnie wyglądają na prezentacjach w PowerPoincie, ale Michał, co zrobić, aby te wartości zaistniały w życiu prawdziwym? Mam na myśli tutaj sytuację na boisku, w szatni czy w ogóle hali sportowej.
No, to, to jest tak, my jako Orlen chcemy być na pewno marką Równościową, różnorodną, inkluzywną, tak? I w zasadzie we wszystkich naszych działaniach sponsoringowych kładziemy na to nacisk w rozmowach z naszymi partnerami biznesowymi, kontrahentami sponsoringowymi. Też jakby stawiamy im cele i wymagamy potem, rozliczamy ich z realizacji tych celów, tak? To jest tak, że sport jako taki generalnie się z tymi wartościami, o których powiedziałeś, kojarzy.
Mhm.
Sport jest idealnym driverem, tak? Bo sport budzi właśnie ogromne emocje, bo sport jest o ambicji, sport jest o wytrwałości, sport jest o, o fair play, sport jest o pracy zespołowej, więc to wszystko się ze sobą klei, wszystko do siebie pasuje.
Mhm. Mówiliśmy o tym, że chcemy być partnerem, a nie sponsorem, chcemy razem budować coś dobrego, a nie mówić tylko o cyklicznych przelewach, tak? To jest takie pierwsze skojarzenie. Ale czy są e, twoim zdaniem takie sytuacje, że wasi partnerzy e, mają wobec was tak wysokie, nierealne oczekiwania tylko dlatego, że to jest Orlen, no i sky is the limit?
No to jest tak, bardzo często to są nierealne oczekiwania finansowe, tak? To znaczy rzeczywiście przychodzą do nas czasami kontrahenci i kładą na stole ofertę, no na przykład kilkukrotnie wyższą niż w ubiegłym roku, za mniej więcej te same świadczenia. I my mówimy, no dobra, ale jakby przecież to jest praca, tak? To tak jakbyśmy, jak jeżeli pracujemy w firmie i dobrze performujemy, no to oczekujemy podwyżki czasami, awansu, podwyżki, tak? Ale rzadko jest tak, że przychodzimy do szefa i mówimy, drogi szefie, ja oczekuję podwyżki o trzysta procent, tak? I no jeżeli tak jest, to musimy to umieć bardzo dobrze uzasadnić, tak? I tu jest często, jakby stajemy przed takimi dylematami, no i rozmowy, no i mówimy, no dobrze, ja potem muszę, załóżmy nawet, że uda wam się mnie przekonać, tak? Ale ja później muszę z tym iść na zarząd, muszę przekonać zarząd. To co ja mam temu zarządowi powiedzieć? No i słyszę w odpowiedzi, no, że my się bardzo staramy, że bardzo, że ciężko pracujemy, to nie jest argument, tak? W związku z czym pewnie, no to jest, rzeczywiście niestety to też jest kwestia jakiejś pracy organicznej, edukacji tych, tych kontrahentów, również takiej biznesowej, że na koniec to jest biznes. Biznes się musi spinać. Ja przez całe życie pracowałem w biznesie i w biznesie było tak, że ciężko na tę, na, na to, na to, nie wiem, na tę podwyżkę, na to wynagrodzenie, na ten bonus e, trzeba sobie zapracować. My bardzo często jakby do umów sponsoringowych wstawiamy premię za sukces, tak?
Okej.
Czyli mówimy, dobrze, dostaniesz drogi, drogi zawodniku, zawodniczko, drogi klubie sportowy, drogi związku sportowy, jakby podstawa wynosi X, a
Uzgadniacie sobie jakieś K P I?
Premia może wynosić drugie X, tak? W zależności oczywiście od, od umowy, tak?
Okej.
Ale czasami to są naprawdę agresywne systemy premiowe i mówimy złoty medal Igrzysk Olimpijskich, nie wiem, rekord świata, e, złoty medal Mistrzostw Świata, whatever, tak? To to może, dokładnie, zwycięstwo w Lidze Mistrzów, tak?
I wygrywamy wszyscy.
Dokładnie. No teraz w zeszłym tygodniu dwa nasze kluby, Wisła Płock y, piłkarska i Orlen Wisła Płock w piłce ręcznej.
Mhm.
Y, Wisła Płock piłkarska awansowała do, do Ekstraklasy, Orlen Wisła Płock awansował, wy, wygrał, y, obronił Mistrzostwo Polski, tak? No i tu znowu jest tak, że to się u nas wiąże z koniecznością wypłaty bonusów, ale to są mile i, i fajnie wyda, wydawane pieniądze.
Program sportowy Orlen, rozmawialiśmy o nim niedawno, bo w marcu.
Mhm.
To jest gra o przyszłość polskich dzieciaków. I teraz chciałem ciebie zapytać o takie pierwsze wrażenia po tych kilku miesiącach działania programu. Czy jest coś, czym warto byłoby się podzielić? Może jakieś pierwsze spostrzeżenia i wnioski?
E, tak, myślę, że e, my też te umowy ze sportowego Orlenu staramy się aktywować, tak? Czyli jak jest, nie wiem, klub pływacki Żaki Jajkowo, tak? To prawdziwy, prawdziwy klub, jeden ze stu osiemdziesięciu pięciu beneficjentów sportowego Orlenu. I my możemy pojechać z nimi na zawody pływackie, tak? Dać im możliwość obcowania z prawdziwymi pływakami, pływaczkami, z, z kimś takim, kim oni się mogą stać w przyszłości, tak? Czy case, no podczas meczu Polska-Malta kilka, kilka naszych akademii ze sportowego Orlenu było obecnych na meczu, tak?
Mhm.
I mieli możliwość jakby interakcji z, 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 z reprezentantami Polski, tak? Jeden coś zagadał do Lewandowskiego, Lewandowski o, jakiś zadał pytanie o bułce, Lewandowski mu coś na to pytanie odpowie-, odpowiedział, to się stało wiralem, miliony ludzi to, miliony ludzi to oglądały. I to jest też, to są takie wspomnienia, które z tymi dzieciakami zostaną do końca życia, tak? One do końca życia będą pamiętały, że były na tych zawodach pływackich, że były na tym meczu e, Polaków z, Mal- z Maltą, że gadały z tym Lewandowskim, ale to nawet nie musi być Robert Lewandowski, tak? Wiadomo, Robert Lewandowski jest ikoną, największą gwiazdą polskiego sportu. To może być ktokolwiek, to może być, nie wiem, si- siatkarz dla klubu siatkarskiego, piłkarz ręczny dla klubu pił- piłki ręcznej i to są wspomnienia, jakby ja sam mam wiele takich wspomnień z dzieciństwa, z, młod- z, lat, z, z młodości, czy już, czy już z lat, z, z lat dorosłych, kiedy ten sport towarzyszył mi przez całe życie, przewijał się przez całe życie, będąc źródłem inspiracji, nauki, jakby myśleniu, inwestycją w przyszłość.
Aha. Mhm. Kilka miesięcy temu miała miejsce premiera filmu dokumentalnego Mistrzynie. Wiem, że Orlen był mecenasem.
tej, tej produkcji. Film mówi o roli kobiet w sporcie, o, o sile, o odwadze, o pokonywaniu barier. Mhm. Czy to jest projekt, który jest początkiem jakiejś większej strategii mówiącej o, o, sportu, o sporcie kobiecym?
Po, po, powiedziałbym, że nie jest początkiem, on jest jednym rzeczywiście z bardzo ważnych elementów, bo to nie jest tak, że się zaczęło od filmu Mistrzynie. Rzeczywiście film Mistrzynie jest piękną, tak, piękną, piękną historią, jakby z kilkoma historiami wybitnych polskich sportsmenek, herosek.
W sensie, czy będą jakieś kontynuacje może tego, nie?
My, dla nas, jakby, tak jak powiedziałem, my chcemy być, być marką różnorodną i równościową. Dla nas kwestie e, siły kobiet w sporcie są bardzo istotne e, i tak pozostanie, tak? To nie jest przypadek, że jeżeli my fundujemy, jakby my fundujemy w ramach plebiscytu Herosi nagrodę specjalną Orlenu, to ta nagroda, nagroda trafia do polskich y, hokeistek na trawie, które zdobyły mistrzostwo y, świata. Jeżeli y, fundujemy na gali y, pił, plebiscytu, na, na gali plebiscytu piłka nożna y, swoją nagrodę, to ta nagroda w kategorii tam sukces roku trafia do polskich piłkarek, piłkarek nożnych, które po raz pierwszy w historii awansowały, awansowały na, na Euro, tak? To nie jest przypadek, że zrobiliśmy kampanię lokalną dla, dla polskich futbolistek i powiesiliśmy trzynaście billboardów w całej Polsce koło ich koło ich e, miejsc, miejsc zamieszkania, dokładnie.
Miejsc zamieszkania.
I teraz jesteśmy w przededniu e, jakby jednej z najważniejszych imprez, jeśli nie najważniejszej dla nas tego roku, czyli, czyli kobiecego piłkarskiego Euro. I na to, na tę okoliczność i w tym roku też planujemy duże kampanie właśnie takie no, empowermentowe, tak? Takie budujące świadomość tego, no też wyzwań, które stoją przed kobiecym sportem w Polsce, tego, że on nie jest w wystarczający sposób pokazywany przez media, że nie jest w wystarczający sposób reprezentowany w związkach sportowych, że nie jest w wystarczający sposób nagradzany, w sensie, że jakby tutaj też nie ma, nie, nie ma tej, tej równości.
Mhm, mhm. Mhm. Finansowo.
No to jest tak, wśród, wiesz ile wśród stu najlepiej zarabiających sportowców i sportsmenek na świecie było kobiet?
dziesięć.
Ani jedna. Tak?
O.
Ani jedna. To byli sami faceci. Na sto trzydziestym, na sto trzydziestym miejscu jest Coco Gauff, Iga Świątek jest w trzeciej setce.
Mhm, mhm.
Tak? I to są takie rzeczy, to są oczywiście jakby, to są takie rzeczy, które są z jednej strony dla nas bardzo ważne, są elementem naszej długofalowej, długofalowej strategii, są elementem strategii budowania love brandu, czyli takiej marki, z którą konsumenci się będą identyfikować, która będzie, z którą będą jakby czuli emocjonalną więź, nie tylko kobiety, dlatego że to też jest ważne wbrew pozorom dla mężczyzn.
Tak. Mhm, mhm.
Michał, korzystamy z wiedzy ekspertów. Tak jak powiedziałem, Sport for Brands jest ich setki dzisiaj, jesteś jednym z nich. Chciałem cię zapytać jako takie pytanie bonusowe. Gdybyś spotkał początkującego marketera, który ma na swoim, jako swoje pierwsze zadanie w firmie, powiedzmy, czy jakiejś organizacji, stworzenie strategii sponsoringowej, to co byś mu doradził? Na co warto zwrócić uwagę, co robić, czego nie robić, albo na co po prostu kłaść duży nacisk?
No, najpierw sobie trzeba zadać y, kilka pytań, które w ogóle nie są związane ze sponsoringiem, tak? Czyli jaki jest mój cel, y, co ja chcę osiągnąć, jaką ja mam grupę docelową do realizacji tego celu, y, jaki wizerunek chcę budować w ramach tej, tej grupy docelowej, a potem y, jaki przekaz chcę do, z jakim przekazem chcę dotrzeć do tej grupy docelowej. Czyli takie no, bardzo oczywiste i podstawowe pytania marketingowego, marketingowego, dokładnie.
Zacznij od dlaczego.
Zacznij od dlaczego, po co, co mi to da, tak?
Mhm.
E, to po pierwsze. Po drugie, na pewno nie kierować się swoimi e, preferencjami, tak? Ja jestem, ja jestem wielkim fanem koszykówki N B A.
Że ja lubię jakiś sport, więc wiesz... Okej.
Myślę, że Orlen, chyba że wejdzie, dopóki Orlen nie wejdzie na rynek amerykański, na pewno nie miałoby żadnego sensu e, sponsorowanie klubu e, koszykówki N B A, tak? E, więc zapomnieć o swoich preferencjach, po, zadawać sobie pytania o preferencje tych ludzi, do których, do, do których ja mówię i, i wreszcie po trzecie, to nie musi być, to nie zawsze musi być sport, tak?
Mhm.
My w Orlenie jest tak, że my dobudowujemy drugą nogę, nogę sponsoringową, czyli kultura i nau-, nauka. Pewnie to nie będzie jeszcze w tym roku ani w przyszłości pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale no nie będzie też już, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć do pięciu jak w przyszłości, ale bardziej, nie wiem, sześćdziesiąt do czterdziestu czy, czy dwie trzecie do jednej trzeciej, tak?
Okej. No tak.
I rzeczywiście jest tak, że w zależności od tego, do kogo chcę dotrzeć, jakie cele chcę osiągnąć, jaki wizerunek chcę zbudować, no to do tego dopasowujemy czy daną dyscyplinę sportową, czy danego zawodnika, czy w ogóle daną, dano, dane, daną dziedzinę, bo to, tak jak powiedziałem, nie musi być sport, a nawet jak jesteśmy w sporcie, to z zupełnie innymi emocjami wiążą się sporty zespołowe z innymi sporty indywidualne, z innymi, nie wiem, sporty walki, umowny boks, nie wiem, karate, a z innymi lekkoatletyka, tak?
Mhm.
I to, i to wszystko powinno być ten, to jakby ten brand fit, czyli dopasowanie marki do, do dyscypliny zawodnika, zawodniczki, klubu, tak?
Mhm.
To tak samo, tak samo, no to jest tak, jak ja, ja byłem w zeszłym tygodniu w Płocku yy, na świętowaniu tych, tych sukcesów yy, piłkarskich, a zwłaszcza piłkarskich ręcznych i to było niesamowite, tak? Znaczy tam yy, ta piłka ręczna, no i też piłka nożna również jest religią, znaczy rzeczywiście wszyscy ją kochają.
Tak. Byłem, widziałem, doświadczyłem tego.
Dokładnie, dokładnie. Jakby i tak jest, no nie wiem, we Włocławku religią jest koszykówka, choć nie awansowali do, do finału. Gdzieś tam piłka ręczna, jeszcze gdzieś indziej siatkówka.
W Lublinie teraz też żużel, no w Lublinie.
Słucham? Dokładnie, w Lublinie żużel, dokładnie, tak? Ale też w Lublinie teraz, jak rozumiem, koszykówka trochę też.
Mhm. <laughs> Trochę też, tak.
Dokładnie, dokładnie.
Michał, bardzo Ci dziękuję za wszystkie cenne informacje.
Dziękuję.
Mam nadzieję do zobaczenia. I
Na pewno, super, dzięki.